Dzisiaj zagramy w zatrutego cukierka.
Cukierka.
Więc dobra, to zam... A dobra, ja pierwsza.
Okej.
Więc wybieraj.
Już?
Już? O nie. Dobra, jest git, jest git. Teraz ja zamykam oczy. Ej, ja jestem... Cześć, możesz otworzyć. Ja jestem ciekawa, że trafimy tak samo. I to da, zamykaj.
Ej, no.
Ja zamykaj, no zamykaj. Dobra, patrzyłaś.
Nie.
Dobra, dawaj. Musimy zjeść. Bezpieczny.
Bezpieczny.
Jakie? <laughs> Bezpieczny. Ten.
Bezpieczny.
Hmm. Dawaj. Bezpieczny. A nie może swojego zjadać, nie? Mhm.
Bezpieczny.
Bezpieczny. Tak, czekajcie.
Czekajcie.
Dobra. Czekaj, bo to się wszystko pomyliło. Wiesz, które jest twoje?
Tak wiem.
Też wiem. No teraz ty. Bezpieczny. Ten.
Bezpieczny.
Teraz ty. Pokaż, jaki to był. A, no bezpieczny.
Bezpieczny.
<laughs> Bezpieczny. No, ja się boję tego albo tego, ale wybiorę ten.
Ja też się boję tego.
No, ten tutaj był.
Tak.
Co, tak?
Nic.
No to co?
Nic. Ja powiedziałam tak, że tutaj stał.
Ale no wybrałam!
No dobra, żyjesz.
Jest dobrze bezpieczna, a nie. No odkładam, bo już nie mam za dużo buzi, no. Zatruty! <laughs> A jaki był twój? Hmm. Akurat wiem, tak. Pa.